Kiedy Jezus umierał na krzyżu, wydarzyło się pięć cudów. Pięć cudów, o których się praktycznie nie mówi albo niewiele mówi. A więc przyjrzyjmy się tym pięciu cudom, a mówię o tym dlatego, że czytamy teraz cztery Ewangelie skompilowane do jednej opowieści. Doszliśmy do tego momentu, kiedy Jezus umiera. Posłuchaj tego fragmentu, może sam, może sama wyłuskasz te pięć cudów. Jeżeli nie, to po przeczytaniu fragmentu o każdym z nich opowiem. Nagle o godzinie dwunastej na trzy godziny całą ziemię okryły ciemności. Około trzeciej po południu Jezus zawołał: Eli, Eli, lama sabachtani. To znaczy, Boże mój Boże, czemu mnie opuściłeś? Niektórzy z gapiów sądzili, że woła Eliasza. Wiedząc, że wszystko się dokonało i aby do końca wypełniło się pismo, Jezus rzekł: pragnę. A stał tam dzban octu. Nasączono nim gąbkę i na łodydze hizopu podano mu go do ust. Kiedy Jezus skosztował, rzekł: wykonało się. Potem Jezus zawołał: Ojcze, oddaję Ci mego ducha. I po tych słowach skonał. W tej samej chwili w świątyni jerozolimskiej rozdarła się z góry do dołu zasłona, oddzielająca miejsce najświętsze od reszty świątyni. Zatrzęsła się ziemia i popękały skały. Otwierały się groby i wielu bogobojnych ludzi powstało z martwych. Trzęsienie ziemi i te wszystkie zjawiska przeraziły żołnierzy i ich dowódcę. Ten na pewno był Synem Bożym, wykrzykiwali. A więc pierwszy cud. Nie tylko będę mówił o tych cudach, ale też będę mówił, co one oznaczają. Od dwunastej do piętnastej, czyli w samo południe, do wczesnego popołudnia, zaległa kompletna ciemność. Normalnie w tamtym rejonie geograficznym nie panuje w tej godzinie ciemność. I teraz, co to znaczy? Jezus wziął na siebie, kiedy przez te trzy godziny umierał, wziął na siebie wszystkie grzechy świata. I to sprawiło ta, to nagromadzenie zła, że aż fizycznie było to widać. I teraz chcę się odwołać do czegoś, co być może znasz z autopsji. Kiedy jesteś z ludźmi, którzy są, nie wiem, bardzo źli, źli, zgryźliwi, złośliwi i może czujesz tą atmosferę, nawet jeżeli oni jeszcze nic nie powiedzieli, albo jesteś na spotkaniu, gdzie doszło do kłótni, albo sytuacja jest napięta i macie rozmawiać o czymś trudnym, to wielu z nas w swojej psychice odczuwa, że coś, że, że to boli, tak? Że ta atmosfera jest taka niedobra, boisz się albo przeżywasz jakieś inne negatywne odczucia.
To jest psychika, a jeszcze jest świat ducha, gdzie naprawdę Bóg pokazał nam przez ten fizyczny znak, ta ciemność jest ogromna. I ciemność oznacza, że ludzie, którzy czasami wyglądają świetnie i myślisz, że są wspaniali, oni w środku nie wiedzą, po co żyją, po prostu żyją tak jak w ciemnościach. Jezus umarł po to, aby te ciemności rozproszyć, aby nadać nam sens życia, bo sensem życia jest to, że On ciebie ukochał i ma plan dla twojego życia po tej stronie. Po drugiej zresztą też. Kolejna rzecz. Kiedy Jezus umarł, w świątyni jerozolimskiej rozdarła się z góry do dołu zasłona, oddzielająca miejsce najświętsze od reszty świątyni. Było takie miejsce, gdzie najwyższy kapłan raz w roku mógł wejść i złożyć ofiarę Bogu. Co więcej, uważano, że jeżeli tam wejdzie w grzechu, to przy, na wszelki wypadek do jego kostki przywiązywano sznur, że gdyby długo nie wychodził, to wtedy wyciągnięto by martwe ciało. Prawdopodobnie wzięło się to nie bez przyczyny. Ale co to pokazuje? W Starym Testamencie człowiek musiał być doskonały, musiał spełnić pewne rytuały, żeby dojść do Boga. A tutaj Bóg mówi, możesz przyjść do mnie taki, jaki jesteś. Jesteś grzesznikiem, utyłanym w swoim grzechu, w swoich problemach, nie chcesz rezygnować z tych grzechów, nie widzisz rozwiązania problemów. Przyjdź do mnie taki i powiedz, Boże, chciałbym być z Tobą, ale jestem zaplątany w mój grzech i nawet nie chcę z niego wyjść. Jestem w swoich problemach, już nawet nie wierzę w rozwiązanie, ale przychodzę do Ciebie. Nie mów, nie musisz być w specjalnym miejscu, nie musisz mieć żadnych pośredników, nie musisz mieć żadnych rytuałów. Przychodzisz bezpośrednio do Boga i mówisz do Niego, bo On jest wszędzie obecny, na szept Twoich warg, na wzniesienie myśli do Niego. On jest blisko Ciebie, bo Cię kocha, chce Ciebie zbawić. Trzecia rzecz, która się wydarzyła, zatrzęsła się ziemia i popękały skały. Co to oznacza? Skała oznacza zatwardziałe serce człowieka. Znam ludzi, którzy dzięki temu, że myśleli o śmierci Jezusa na krzyżu, że czytali o tym, jak Jezus z miłości do nich, za nich oddał życie, słyszeli tę prawdę głoszoną, zmienili swoje życie. Byli przestępcami, byli kryminalistami, albo byli ludźmi, o których uważano, że to naprawdę dobry człowiek, ale oni w środku mieli coś, o czym tylko oni wiedzieli i co tylko Bóg mógł zmienić w ich życiu. I to pokazuje, że nie ma dla Boga człowieka, który byłby stracony, że nie ma tak zatwardziałego serca, tak wielkiego problemu, którego On nie mógłby rozwiązać. Czwarta rzecz. Otwierały się groby i wielu bogobojnych ludzi powstało z martwych. To jest zapowiedź powszechnego zmartwychwstania. Oni na chwilę powstali, przeszli się ulicami Jerozolimy, byli świadkami tego, że Bóg naprawdę zaplanował dla nas nowe niebo i nową ziemię i nową Jerozolimę.
I co to oznacza? To mogą być twoje marzenia, które umarły. Może jest tak, że pewne rzeczy umarły w twoim życiu, jakieś relacje się skończyły, miałeś jakąś służbę, która się skończyła, miałeś fascynującą pracę, już jej nie masz, miałeś jakieś hobby, ale nie wiem, uległeś wypadkowi i nie możesz tego hobby realizować. Bóg może wskrzesić twoje marzenia i może sprawić, że to, co po ludzku jest niemożliwe, a ty byś chciał, żeby było możliwe tu, po tej stronie życia. Byś chciał, żeby było możliwe nie kiedyś w przyszłości, co oczywiście jest wspaniałe, ale żyjesz tu i teraz i chciałbyś teraz, żeby Bóg wskrzesił marzenia. On może to zrobić. I piąty cud, tak naprawdę najważniejszy. Kiedy to wszystko się działo, to żołnierze uwierzyli, że Jezus był Synem Bożym. Czyli w momencie, kiedy oni w to uwierzyli, zostali zbawieni. I to jest najważniejsza rzecz. Bo gdybyś nawet nie miał, tak jak tutaj niebo w samo południe stało się ciemne, nawet gdybyś nie miał jakichś spec- spektakularnych doświadczeń duchowych. Druga rzecz, o której tutaj mówiliśmy, zasłona świątyni się ro- rozdarła. Nawet gdybyś mm, przez całe życie do tej pory nie miał żadnej relacji z Bogiem, bo rozdarta zasłona mówi, że możemy przyjść do Boga w każdej chwili tacy, jacy jesteśmy. E, Trzecia rzecz, zatrzęsła się ziemia, nawet gdyby się okazało, że do tej pory Bóg nic nie uczynił w twoim życiu, a przynajmniej ty nic nie widzisz. E, Czwarta rzecz, kiedy ci umarli powstali, nawet gdybyś mówił, ale moje marzenia już się nigdy nie spełnią, może, może to już są twoje ostatnie dni, godziny, prawdopodobnie nie, ale być może. To nawet gdyby to wszystko się nie stało, nawet gdyby nic się nie stało, a zrozumiałbyś ze śmierci Jezusa tą jedną najważniejszą rzecz. On z miłości umarł za mnie i powiedziałbyś: Jezu, przepraszam za moje grzechy, przyjdź do mojego życia, chcę żyć w relacji, w przyjaźni z Tobą. To wszystko w twoim życiu się zmieni, ponieważ On ciebie kocha i chce spędzić z tobą czas tu, po tej stronie życia, ale przede wszystkim przygotował coś wspaniałego po drugiej stronie życia, w wieczności i chce tam być z nami. Jezu, dziękuję Ci za Twoją śmierć na krzyżu. Dziękuję Ci za ten najwyższy dowód Twojej miłości. Dziękuję Ci za wszystko, co tam się dokonało, a czego nie jestem w stanie ogarnąć. I dziękuję Ci za tą ogromną miłość. Uwielbiam Cię, wywyższam Cię i wychwalam Cię. Jesteś godzien najwyższej czci. Amen.